Cześć, tu Łukasz z grupy Pod Namiot. Korzystając z zimowej pory i z tego, że spędzamy ją w domu, postanowiłem nagrać Wam kolejny film z kolejnymi urządzeniami, których używamy lub będziemy używać na kempingach. A mianowicie tym razem na warsztat biorę powerbanki i wspomnę też o stacji zasilania. Powerbanki, których używaliśmy, jeden, którego nie używaliśmy jeszcze, ale sprawdzamy go w warunkach domowych i też będę mógł coś o nim powiedzieć. Dlaczego aż tyle sprzętów? Ponieważ tak jak każdy sprzęt kempingowy, każdy z tych urządzeń ma swój cel i swoje zastosowanie. Więc wydaje mi się, że warto dobrać je do tego, w jaki sposób my spędzamy czas na kempingu, jakie mamy potrzeby. Zacznijmy od tych najmniejszych, podręcznych powerbanków. Na stole leżą trzy urządzenia, dwa urządzenia firmy Newell i jedno firmy Anker. Zacznijmy więc może od Ankera. Jest to urządzenie Anker 737 Prime, moc wyjściowa maksymalnie 250 W i 27 tysięcy mAh. Urządzenie przetestowane 2 lata już jest u nas. Zabieramy go za sobą na wszystkie wyjazdy, ponieważ mimo że jest duży i jak widzicie mało poręczny, do damskiej torebki się nie zmieści, no to ta jego pojemność jest ogromna, a dodatkowo dzięki Power Delivery zasilamy nim także laptopy, jeśli jest taka potrzeba. Ma on jedno wyjście USB typu A oraz dwa wyjścia USB typu C, więc przy tej mocy wyjściowej spokojnie można naładować dwa lub trzy urządzenia jednocześnie. Polecam, sprawdzony. Dodatkowo też dopowiem, dlaczego tutaj plusem się okazało, dlaczego warto kupować sprzęt u polskiego dystrybutora. To jest nasze drugie urządzenie Anker. Wiadomo, każde urządzenie może się zepsuć. Pierwszy powerbank po roku używania wskazał na wyświetlaczu, że bateria straciła swoją żywotność, a więc wystarczyło go odesłać do dystrybutora i po kilku dniach otrzymaliśmy nowy model, więc bez zastrzeżeń ta wymiana gwarancyjna miała miejsce. Plusem też tego urządzenia jest to, że na wyświetlaczu widzimy wszystkie parametry wyjściowe, wejściowe. Ja często używam go, żeby sprawdzać na przykład jakości kabli, które kupuję, czy też sprawdzam, jaki jest pobór prądu przez konkretne urządzenia. Rok temu Kaja poprosiła mnie o powerbanka podręcznego, mniejszego niż ten Anker.
Więc znalazłem jej ten model, to jest Newell GP12. Jednak jak zobaczyła go w praktyce, to stwierdziła, że nie, on nadal nie jest powerbankiem podręcznym. Ale zanim przejdziemy do tego podręcznego ostatniego, powiem Wam kilka słów o tym. Co prawda pisaliśmy o nim na naszym blogu, więc tam możecie zobaczyć wszystkie szczegóły techniczne. To na szybko jeszcze raz tutaj wspomnę. Pojemność 24 000 mAh. Wyjścia, dwa wyjścia USB-C, jedno wyjście USB-A i co ciekawe wyjście DC. Stąd też tutaj mam na stoliku kabel i przejściówki, ponieważ ten powerbank pozwala nam na podłączenie urządzenia, które nie jest zasilane standardowo z USB, o ile oczywiście to urządzenie będzie zasilane jedną z tych końcówek. Mam nadzieję, że widać w kamerze, to gniazdko DC ma kilka parametrów wyjściowych. Jest to 12 V, 16,5 V, 20 V lub 24 V. Więc w zależności od potrzeb urządzenia, które chcemy nim zasilić, taką moc możemy ustawić. Dodatkowo też jest to ładowanie bezprzewodowe. Na górze kładziemy telefon czy też zegarek. Nie jest ono małe. Też wydaje mi się, że do damskiej torebki będzie za duże. Natomiast jest fajne, płaskie, mocno już zużyte, bo jest intensywnie używane, więc spełniło swoje zadanie wielokrotnie i zasilało nasze urządzenia zarówno na wyjazdach, jak i teraz, kiedy jesteśmy w domu, kiedy gdzieś wychodzimy na dłużej i potrzebujemy dodatkowego zasilania. Ostatnim z małych powerbanków to jest także firmy Newell Powerbank. To jest model PBMS 10000 Pro, tak jest na nim napisane. Na stronie internetowej producent podaje model MS 10000, więc trochę krótszy. I to jest pierwszy powerbank, który Kaja powiedziała, że no, nadaje się do noszenia w plecaku, nie jest za ciężki, jest podręczny i ona go chce używać. Co prawda jest to najmniejszy z tych powerbanków, najmniejszej pojemności, 10 000 mAh, ale wydaje mi się, że na jeden dzień w zupełności wystarczy, jeśli nie potrzebujemy zasilać przez kilka dni urządzeń z niego. Co podoba mi się w tym powerbanku, to że ma on wbudowane dwa kable USB-C, czyli skończyły się problemy z kablami, z tym, że ktoś zapomni kabla, czy że kabel się zepsuje. Ma też wyświetlacz, który podaje, jaka jest pojemność, ile procent pozostało baterii oraz także podaje, tak jak ten Anker, informację o tym, jakie jest parametry zasilania. I dodatkowo też ten mały powerbank ma zasilanie bezprzewodowe, I coś, czego ja nie jestem w stanie sprawdzić, ponieważ nie jestem użytkownikiem iPhone'ów. Coś, co się nazywa, muszę zobaczyć do ściągi, MagSafe Ring lub coś takiego. Pierścień magnetyczny, do którego przykładamy telefon i ten powerbank od tego telefonu nie odpadnie. Ja testowałem go tylko z moim zegarkiem, czy rzeczywiście ładuje, ładuje, więc to mi wystarczyło. Tak jak widzicie, trzy powerbanki podręczne, każdy innych wymiarów, każdy innej pojemności, każdy ma inne funkcje, dlatego też warto wybierać urządzenia do własnych potrzeb i do tego, jak z nich korzystamy. To były powerbanki podręczne. Teraz przejdźmy do większych urządzeń, z których korzystaliśmy dotychczas. Pierwsze z nich, dość ciężkie, ale też nie za duże, to jest Newell Asvala. Bardzo ciekawe urządzenie, bo z jednej strony można sobie je wziąć i łatwo je przenieść. Z drugiej strony, co najczęściej wykorzystywaliśmy, to, że on ma wyjście 230 V, czyli wszystkie urządzenia, które nie są zasilane z USB-C, zwykłe gniazdko możemy tu podłączyć i z tego korzystać. Nam uratowało życie w momencie, kiedy musieliśmy zasilić naszego Starlinka drugiej generacji. On niestety nie jest zasilany z USB, więc dzięki temu urządzeniu mieliśmy przez jedno popołudnie kontakt ze światem. Dodatkowo ma on dwa wyjścia USB-A, jedno USB-C Power Delivery 45 W, więc przez ten USB-C można także zasilić laptopa na przykład. Wejście klasyczne DC. Producent podaje, że powerbank potrzebuje przez to wejście około 5 godzin, żeby się w pełni naładować. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, natomiast o tym trzeba pamiętać, że to urządzenie się w godzinę nie naładuje. W przeciwieństwie na przykład do tego Ankera, który ładuje się bardzo szybko. Mi się maksymalnie udało go ładować z mocą 120 W, więc dosłownie godzina z kawałkiem i był naładowany. Newell Asvala, ciekawe urządzenie, wydaje mi się jak na parametry dobrej cenie i 230 V. Drugim z tych podręcznych, ale nie do końca podręcznych urządzeń to jest Dometic PLB 15. Różni się od Newella Asvala tym, że nie ma wejścia 230 V, za to ma wejście na zapalniczkę na 12 V. Oczywiście ma także wyjście USB-A i USB-C. No oraz, przepraszam, muszę pokażę, czy pokażę, czy nie pokażę? O właśnie, ma też lampkę dla wszystkich, którzy lubią takie gadżety.
Teraz muszę ją wyłączyć, żeby nam nie świeciła. To jest ładowane także z USB. To jest też różnica w porównaniu z Newellem. Newell ładowany jest tylko przez gniazdo DC, natomiast Dometic PLB15 może być ładowany zarówno przez gniazdo USB, jak i przez gniazdo DC, więc tutaj jest do wyboru. Dlaczego nam się przydawał? Ponieważ ten powerbank służy nam do zasilania lodówki w momencie, kiedy przemieszczaliśmy się pomiędzy kempingami. Nie chciałem podłączać jej przez gniazdo zapalniczki do instalacji samochodu, więc powerbank dzielnie ogromną lodówkę kompresorową 57 litrów zasilał przez wiele godzin, ale też używaliśmy go na przykład do podłączania pompki do namiotu. Zanim podłączyliśmy się do prądu na kempingu, mieliśmy dzięki temu prąd, szczególnie że pompka Dometic, której my używamy, jest właśnie na 12 V. Obu tych powerbanków wielokrotnie używaliśmy na kempingu, nawet mając prąd, zasilanie 230, ponieważ dzięki nim nie trzeba było wyciągać zasilania do laptopów przed namiot, kiedy robiliśmy coś nie w namiocie w środku, tylko przed namiotem, nie trzeba było przedłużacza ciągnąć, wystarczyło takie urządzenie podłączyć do jednego z tych powerbanków. Mówiłem o małych podręcznych powerbankach, mówiłem o powiedzmy średnich powerbankach, ale przyszedł czas na to, co stoi po mojej lewej stronie, waszej prawej, czyli stacja zasilania. To jest Anker Solix C800X. To jest urządzenie, którego w warunkach kempingowych jeszcze nie testowaliśmy. Za to testowaliśmy je w domu i film z tych testów Wam podlinkuję. Podłączaliśmy do niej różne urządzenia domowe, które też są wykorzystywane na kempingu, jak toster, jak ekspres do kawy, czajnik, laptopy i tak dalej. Urządzenie, jeśli chodzi o zasilanie, chyba najbardziej uniwersalne, oczywiście największe. Pozwoli podłączyć najwięcej urządzeń, wymagających najwięcej mocy, bo czajnik jednak wymaga dużej mocy, czy toster. No oczywiście to nie jest urządzenie kompaktowe. Takiego Dometica czy Newella możemy sobie wziąć do plecaka i nie powinno to być problemem, żeby mieć gdzieś w lesie zasilanie telefonu. Natomiast no, to już jest stacja, którą ciężko zabrać do plecaka. Natomiast można ją włożyć do samochodu i dzięki temu mieć zasilanie przez kilka dni lodówki, oświetlenia na kempingu.
czy też telefonów i komputera. Już mam w głowie pewien scenariusz, ponieważ my wyjeżdżając używamy internetu ze Starlinka. Mamy teraz Starlinka drugiej generacji i on właśnie wymaga podłączenia na 230 V, więc do tej pory na przykład nocując jedną noc w danym miejscu, musieliśmy często dokupywać prąd na kempingu, jeśli taka była, jeśli nie był on wliczony w cenę. Natomiast przy tej stacji myślę, że zupełnie bez problemu przez jedną noc tego Starlinka i lodówkę zasilimy, dzięki czemu na przykład będziemy mogli rozbić namiot w strefie, gdzie nie ma prądu. Często na kempingach takich stref jest sporo i zazwyczaj są one puste, ponieważ no, tam kamperowcy czy osoby z dużymi namiotami nie staną, ponieważ chcą się podłączyć do prądu. Dzięki temu myślę, że będzie dużo więcej możliwości na takie spontaniczne szukanie noclegu i będzie trudniej odbić się od furtki z informacją, że gdzieś nie ma dla nas miejsca. Tak jak powiedziałem, o tej stacji już opowiadałem, były jej testy, podlinkuję. Także w opisie filmu umieścimy link do naszego bloga, gdzie ta stacja jest opisana. Będziecie mogli sobie o niej przeczytać. Też dodam, że podczas naszego najbliższego wyjazdu będziemy ją testować razem z panelami solarnymi. Nigdy nie testowałem paneli solarnych, będzie dla mnie to coś nowego. Mam nadzieję, że uda mi się przekazać pewne praktyczne porady, jak ich używać, jakie są ich plusy i minusy. Podsumowując to, co Wam dzisiaj chciałem pokazać, trzy rodzaje powerbanków, najmniejsze do codziennego takiego podręcznego użytku, średnie potrafiące zasilić już większe urządzenia, nawet się zmieszczą do plecaka, no ale oczywiście też mają swoją ograniczoną pojemność. I największe, czyli stacja zasilania. Nie jest to poręczne urządzenie, co prawda nie jest też ogromne urządzenie, natomiast jest w stanie zasilić dużo więcej, ma dużo więcej możliwości. Nie jest to z mojej strony lista zakupów dla Was, co macie kupować, raczej porady i wskazówki, że warto dobierać urządzenia do swoich potrzeb i do sposobu, w jaki Wy podróżujecie i sposobu, w jaki Wy wykorzystujecie urządzenia na kempingach. Dziękuję Wam za oglądanie, za wytrwanie do końca. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą Wam się w doborze urządzeń na kemping i nie tylko.
Do zobaczenia na grupie, do zobaczenia na kempingu. Oczywiście, jak zawsze, zapomniałem poprosić Was o łapki w górę, komentarz, subskrypcję, tak abyśmy mogli Wam przekazywać kolejne informacje. Mamy w planach kolejne filmy, kolejne testy, też kolejne recenzje z kempingów, na które się wybieramy, więc sporo się będzie tu działo.